Hello ludziska, z tej strony Fabo dwa osiem cztery. To kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w Fortnite'a, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale. I pamiętajcie, żeby wpisać kod w sklepie Natras dwa osiem cztery z kropką na końcu. Jak widzicie, kod mi się wypisał, więc już go wpisuję. Yy, dobra. No i jest. No widzicie. To co? Lecimy, zadania są... O, wreszcie fabułę mam. To pójdę, nie wiem do kogo. W ogóle w takim razie mi się ominął etap y, fabuły, bo raz zagrałem jeden mecz i nie zrobiłem ani jednego zadania fabuły, a w następnym meczu już nie miałem fabuły, więc no. Spytam barwną bandziorkę, bo jest bliżej. Dobra. E, no co jest? Czemu nie mogę ich wykopać? Słabo, że ten karabin mu będzie musiał, będzie usunięty, nie? Znaczy pistolet maszynowy, nie karabin, nie karabin. Pistolet maszynowy. Dobra. Lecimy. Oby nie był. E, no co ten bus tak długo czeka? Pff, nie trafiłem, serio. Dobra, lecimy. Czemu mam amunicję jakby do przeładowania? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Wiem, że tu nie ma megalodona. Dobra. To wyskakuje. <clears throat> Że coś się dowiemy. To jest też już koniec. Dobra. Nie wiem, co się... Z... Wiele się wydarzyło. Niech pustkowcy ci op- opowiedzą. Nadzieja. Nie wiem, bo tam coś było z jakimś duchem tam i coś tam i ja nie wiem, nie, nie wiem, co się tam stało, bo nie miałem tych zadań. Chyba nikt ich nie miał. Z czego słyszałem. Dobra.
Yy, to lecimy do barwnej bandziorki. R- Rdzychu. <laughs> Nie wiem, jak to się mówi. R- Dobra, będę po prostu mówił... Yy, nie wiem. Rzdychu po prostu, bo no. Rdzychu się nigdy nie przyzwyczaię, bo nie wiem, jak to mówić. To do siebie nie pasuje.
Och, więc muszę coś wyznać.
Zjawił się Magneto.
Rozmawiałam z Magneto.
O, świetnie. Bo taki jest słowny. Dlaczego rozmawiasz z Magneto?
Sam do mnie przyszedł.
Teraz zrobi się dziwnie, nie?
Przywołałam magicznego ducha wody, więc... Ducha?
Mm.
<laughs> Jestem jasnowidzką. Wieszczką. Panią losu.
Nie wiem, co się dzieje.
Nie myl pojęć, panno konspiratorko. Chcesz pogadać, czy nie? Ach, niech będzie. Dobrze, przejdźmy się.
Nie wiem, co się dzieje. Kim jest tułacz? Co? Piasek? Po co mam się pytać o piasek? No cóż, jest wszędzie. Ale po co mam się... Nie no. No duże, duże są uszkodzone. O! U, kusza... Nie, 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 co zostawiamy. Tego to nie biorę. Nie ma opcji. Co ty robisz? E, nie widziałem tej bieżni wcześniej. I teraz też jej nie ma. Aha, jest jakaś emotka. Dobra. Czemu z tego statku leci jakaś muzyka? W ogóle. Czemu on tak krzywo leci? Co się dzieje? Nie wiem. Dobra. A, już to zadanie może... Nie. Dalej nie. No już, oceniłem.
Puszka powinna cię zniszczyć. Zamiast tego do ciebie mówi.
Y.
Co ci pokazuje?
Nie. No nie no. Nie wiem, co ona mówiła przez tego typa. Ech, Nie no. Czemu mi się tak dzieje? Nie wiem, czemu mi się to już dzieje. Także zawsze, zawsze jak ktoś mnie zabije, to wychodzi. Dobra, to lecę na to laboratorium X. Dobra. <laughs> Ja się w ogóle wspinam cały czas i spadam. Ja nie umiem się po tych wspinać, to jest takie dziwne. Dobra. Yy, co tu się dzieje? Ludzie dopiero dołączają. W ogóle raz miałem mecz, że było trzydzieści dwie osoby. To było dziwne. Ale miałem taki mecz normalnie. Dobra. To lecimy tam do laboratorium X. Dobra. Mm, to jest... Ta, to jest tam, gdzie jest skórka banana, nie? Od banana. Ej, nie ma już tego fortepianu, czy pianina, nie wiem co to było. Nie pamiętam. No nie ma, bo ona była na tej górze. I tutaj pamiętam, tu mnie ty pogonił i <laughs> musiałem zeskoczyć. A nie, jest. Chyba. No jest dalej. Uff. Na szczęście. I tam jest serio teraz Magneto? Ej, co jest? Rzeczywiście to jest teraz Magneto. Dobra, jest. E, wybaczcie bezpośredniość, ale ta rzecz zniszczy nas wszystkich. Rozstawiałem już latarnię, żeby wezwać posiłki. Dzięki, Magneto. Nie, on mi zabije Magneto.
O! Nie zabijesz mi Magneto. Dawaj, dawaj. Nie. Nie, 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 nie. <laughs> Co tu się dzieje? Dobra, Magneto, chodź tu. Bo nie skończyliśmy gadki. No, jednak skończyliśmy. Niby. Uuu, dobra. Co teraz? Ej, to jest potężne. Hoho, jak, ile ja przyleciałem? Całą górę. Nie wiem, co gadał Magneto, bo znowu typo przyszedł. Znaczy, coś tam mówił, że coś tam się chyba nie da uratować. Ale nie wiem, bo znowu zabrał mi Magneto, gdy nie skończył gadać. Więc do zadań nie jestem najlepszy. Jak widzicie. Poza tym czemu tu muszę chodzić po całej mapie? Dobra, nitro. Serio? O, tu z górki mogłem co zrobić, bo mi się zaraz nitro kończy. Dobra, biegnij, zanim się nitro jeszcze skończy. No nie, już mam nawet zmęczenie skokami. Dobra, to musimy już biec. trzysta metrów. Hmm. Jeszcze bez leczenia. No ale trudno. Coś, coś do pomocy I M. Nie potrzebuję I M-ów. O, ale przyda mi się to. To już jest git. Nie, no muszę sobie zmienić tego Cybertrucka <laughs> albo skina. Znaczy, lepiej Cybertrucka. Nie wiem czemu skina, ale no. Bo mi wystaje no, w sumie z głowa z tego. I gdzie ja miałem iść? Do Jonesiego, dobra, pamiętam.
Cybertrucka też sobie muszę zmienić na ten zwykły, bo nie wiem. Nudny jest jakiś ten Cybertruck. Już wolę nie mieć samochodu niż mieć ten. O, mam dwa osłony, super. Wyspa, e, nie wiem co, no nie, ale tym razem może nie mów... E, nie mówię we... E, <laughs> co? Nie zrozumiałem tego. Czego on nie mówi we E? Nie rozumiem. Chauncey, nie rozumiem cię. Nie wiem. Nie wiem, o co mu chodziło, <laughs> jakie wy... Co to było? Niech się Jonesy najpierw zacznie uczyć, a nie on chce świat ratować. O! Ta, najlepszy. <laughs> Chyba się okłamał, bo ja go zabiłem. A? Dobra, lecz się szybciej, bananek. No przydadzą się bandaże. No akurat kiedyś nosiłem bandaże, to było w trzecim rozdziale, <laughs> pierwszym sezonie. Nosiłem bandaże, granaty, pompę zwykłą, tam jakiś śmieszny karabinek. Nie wiem, miałem wtedy dziwny lód, ale wygrywałem prawie każdą grę, więc opłacało się. Znaczy zazwyczaj umierałem z jednym życiem, nie? Ale... Znaczy wygrywałem. Bo nie miałem osłony nigdy. Tylko granaty i apteczki. Nawet... Znaczy bandaże. No nie, no kolejny.
Teraz pojmujesz? Miałaś być nadzieją ukrytą na dnie puszki Pandory. I to dosłownie. Tak przecież się nazywasz. Takie zrządzenie losu. Dobra?
Co? Ona miała być w Pandorze? Aha, czyli teraz muszę jechać na każdą lokację pustkowia, żeby tylko zrobić jakieś graffiti. Ale muszę to jeszcze po kolei zrobić, sorry. Przepraszam. Już się zabieram, tylko że mnie zaraz strefa zlikwiduje. A, jeszcze ktoś bossa sobie teraz bije. No to nie za miło, nie za miło, muszę przyznać. Tak mi się wydaje. Nie wiem.
Nie wiem, ale coś mnie goniło. Nawet nie wiem co, bo słyszałem bossa, nie? Dobra. I teraz wyskok. Albo nie, bo to jest graffiti. Nie zabierajcie mi samochodu tylko. No co, jak to się niszczy? Bo tego się nie da zniszczyć. Jakie graffiti?
Ten tułacz zagarnął moc puszki na własny użytek. Przypieczętował swój los, a z nim twój. Nie ma już dla ciebie odwrotu.
Aha. Dobra. No dawaj ten samochód. Prosto jedź, a nie krzywo. No czemu mi nie wyskakuje? Musi teraz, dobra. Jest. I tutaj hop. Tam nie, bo by mnie wywaliło za daleko. I tutaj hop. Gdzie to graffiti? Idealnie pod dom <laughs> zaparkowałem. Przyda się. No czemu nie mogę biegać? No nie jedź mi do tyłu. Dobra, tu wyskoczę. Hop. E, czemu tam jest latająca beczka z nitro? Co tam się stało? Nie wiem, ten sezon jest strasznie dziwny. Było, była niezniszczalność. Są latające <laughs> beczki nitro. Samochody mi się same wywracają i przez to umrę. Ja nie wiem. Gdzie jest to graffiti? Tam na drugim końcu. Super. Świetnie. Lepiej się nie dało. Czemu to jest tak fioletowo nagle? Dawaj, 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 dawaj. A. Zdążę, zdążę. Nie! No nie, co jest? O, co to było? Czemu nagle zacząłem tańczyć? Czemu nie było graffiti, no? No ale co, to by była ostatnia gra w tym sezonie i co? Widzimy się w następnym odcinku. Siema! Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba na moim kanale. No i co? No siema, teraz.